Kwietnia pasażerowie, którzy zawitali na kaliski dworzec kolejowy, swoje potrzeby fizjologiczne mogli załatwiać jedynie do godziny piętnastej. To wywołało oburzenie podróżnych i chichot ogólnopolskich mediów. W czwartek sytuacja wróciła do normy.
Komunikat o tym, że z dworcowej toalety można korzystać jedynie w godzinach od siódmej do piętnastej, początkowo można było wziąć za prima aprilisowy żart. Tym bardziej, że ten bardzo odważny pomysł wprowadzono w życie pierwszego kwietnia. Podróżnym jednak szybko przestało być do śmiechu, kiedy okazało się, że to nie kiepski dowcip, a rzeczywistość.
Jednym słowem można powiedzieć, że to jest skandal.
To jest straszne skąpstwo. <laughs> No jest, i po prostu narażanie ludzi na, na pewne stresy. Bo jak człowiek potrzebuje czegoś, to nie, a jest nieznajomy, to nie wie, gdzie się udać.
Tym reakcjom trudno się dziwić, tym bardziej, że ostatni pociąg z Kalisza odjeżdża około godziny dwudziestej drugiej. Łatwo więc obliczyć, że w ciągu siedmiu popołudniowo-wieczornych godzin z pełnym pęcherzem nie było co na dworzec przychodzić. Na szczęście po ośmiu dniach sytuacja wróciła do normy.
Bardzo pięknie. Od dzisiaj już pracujemy normalnie do dwudziestej drugiej.
Jak mówi pani Helena, wśród podróżnych, jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało, wyraźnie daje się odczuć ulgę.
Pasażerowie już ci, co zobaczyli, że tego, że to się cieszą bardzo.
Jak okazują tu swoją radość?
No przecież wreszcie, mówię, jest, jest otwarte, mówię, a nie żeby zamknięte było, bo mówi, do czego to podobno, żeby do piętnastej było czy, nie, czy, czynne tylko.
Poważny problem niepoważnie traktowanych pasażerów został w ostatnich dniach nagłośniony przez ogólnopolskie media. Jak widać, okazało się to skutecznym sposobem na rozwiązanie sprawy. A warto przypomnieć, że taka forma szukania oszczędności przez administrującą toaletą firmę to żadna nowość. W ubiegłym roku, także na początku kwietnia, podjęto podobną próbę. I tak samo jak tym razem pani Helena pracowała krócej jedynie przez tydzień.
Teatr odsłania swe kulisy i demaskuje to,